Witam Was serdecznie z obrzeży miasteczka Volde. Znalazłem tutaj bardzo przyjemne miejsce do rekreacji, zamkniętą drogę wokół góry, bardzo dużej góry, która tutaj jest za mną. Bardzo przyjemne miejsce do rekreacji, rowerek, spacerek, bieganie. To jest super sprawa, naładowanie akumulatorów. Zapraszam do nowego, już drugiego filmu z tego weekendu. E, mały skrócik, zdjęcia. Jeszcze raz zapraszam, pozdrawiam. Zaraz Wam pokażę, jakie kamyki potrafią z góry lecieć. Także pewnie tutaj nie jest zbyt bezpiecznie. Barierka troszkę pokrzywiona, no takie nieduże kamyki. Tutaj chyba poleciały troszkę większe, bo barierka całkiem znikła. Także troszeczkę mi słonko z tyłu świeci. Myślę, że się podobało. Daj lajka, daj suba i zapraszam na kolejne filmy. Jeszcze nie wiem skąd, ale na pewno się w najbliższym czasie pokażę. Pozdrawiam serdecznie.